Oj, ileż ja czekałem na to, by ta seria wreszcie została zanimowana. W styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku wychodzi Sakamoto Days, animacja mangi, która naprawdę mnie zaskoczyła. I dzisiaj powiem wam, dlaczego powinniście to obejrzeć. Wyobraźcie sobie, że gdzieś na świecie jest legendarny asasyn, gość, o którego sile i sprycie dosłownie snują legendy. Typ jest totalną bestią, ale pewnego dnia przychodzi na emeryturę. I nie, nie była ona jakoś strasznie wymuszona. Uznał, że zmieni swoje życie, bo oczywiście poznał wspaniałą kobietę, założy rodzinę i będzie prowadził warzywniak na, nie wiem, Pradze Północ. No i wszystko się pięknie klei, dopóki jego byli wspólnicy, przeciwnicy, pobratymcy przeciwników, ciocie, wujkowie i trzy czwarte świata, z którym gość miał do czynienia, nie wierzy, że ten po prostu zrezygnował z bycia zabójcą. Nasz bohater, który teraz ma dodatkowe kilogramy i no ogólnie się zapuścił, to jakimś cudem nie wyszedł z formy. Bierze do pomocy znanego już chłopaczynę, który jest telepatą i razem będą walczyć z nieodpuszczającą Sakamoto przeszłością. John Wick? A kto wie? To takie większe too long don't read. I cóż, fabuła brzmi gites, ale świat widział już wiele filmów skupionych wokół emerytowanego merka, zabójcy, gangstera, co w takim razie sprawia, że Sakamoto Days jest naprawdę warte czasu. Po kolei. Przede wszystkim sceny walki. Manga oferuje jedne z najlepszych scen walki, jeśli chodzi o ostatnie tytuły. Choreografia starć jest szczegółowa i płynna, a sposób przedstawienia ruchu i dynamiki na panelach łączy w sobie klarowność i taki power. Ten punkt jest szczególnie ważny, bo choć mamy tytuły, które mają genialne sceny walki, te są przystępne jedynie dla osób, które już wciągnęły się w ten świat. Wydaje mi się, że akcja w Sakamoto Days przedstawiona jest w tak czysty sposób, że osoby spoza światka mogą podejść do tego tytułu jako gateway anime. To może być po prostu seria warta polecenia świeżakom. Po drugie, fabuła. Choć ta jest naprawdę prosta i nieskomplikowana, ma w sobie coś, co przyciąga i sprawia, że trudno się oderwać. To jedna z tych historii, które mimo swojej prostoty potrafią wciągnąć na długie godziny. Nie zamierzam zdradzać zbyt wielu szczegółów, ponieważ sednem tej opowieści nie są zawiłe intrygi, wielowymiarowe tajemnice, skomplikowane zwroty akcji czy podróż w czasie i pięćdziesięciu wymiarach. Siła Sakamoto Days leży gdzieś indziej, w bohaterach. A dlaczego? Bo, uwaga, uwaga, mają masę screen time'u. I słuchajcie, wiem, że tego nikt nie lubi, ja też nie, ale podobno czasem trzeba to zrobić. Statystyki nie kłamią. Prawie dziewięćdziesiąt procent widzów to widzowie bez subika. Jeśli podobają ci się moje treści, zostaw lajka i rozważ subskrypcję. To naprawdę pomaga w rozwoju kanału. Ja tymczasem wracam do odcinka, bo jeszcze sporo przed nami. Postacie są prawdziwym sercem tej serii.
Każda z nich to unikatowa osobowość, która wnosi coś wyjątkowego do historii. Są różnorodne, pełne życia i naprawdę zapadają w pamięć. No, przynajmniej na początku. Co więcej, i to bardzo ważne, tak jak już wspomniałem, każda z nich dostaje wystarczająco dużo czasu ekranowego, czy w tym wypadku kartkowego, aby mogła się rozwinąć i zapaść nam w pamięć. Twórcy zadbali o to, by nie tylko główny bohater, którego szczerze to czasem jest nawet mniej niż postaci pobocznych, i to nie tak tylko czasem, ale także postacie drugoplanowe, czy nawet epizodyczne, miały swoje pięć minut, żeby zabłysnąć. Dzięki temu świat Sakamoto Days wydaje się tętnić życiem i jest pełen charakteru, nie jest tak płytki jak w wielu naprawdę dobrych seriach. To właśnie odróżnia tę mangę od wielu innych tytułów, które wrzucają nam na twarz całe armie postaci tylko po to, by później o nich zapomnieć lub potraktować je jako tło albo istne przerywniki. Ile razy widzieliśmy serię, gdzie po świetnym wprowadzeniu bohaterowie zostają zepchnięci na margines i nie mają żadnego wpływu na dalszy rozwój fabuły. Myślę, że każdy, kto tego teraz słucha, ma przynajmniej trzy serie, które odwaliły coś takiego. Sakamoto Days takiego błędu nie popełnia. Tutaj każda postać, która odgrywa jakąkolwiek rolę w historii, zostaje przedstawiona w sposób kompleksowy. Zyskujemy czas, by ją poznać, zrozumieć jej motywację i, co w moim wypadku często się zdarzało, polubić. Ale muszę wam wspomnieć, że im głębiej w mangę, tym troszkę się to zaciera. Niemniej uważam, że taki kick, przynajmniej na początku lub w bardzo dużej części opowieści, jest istnym must have'em. Może to też przez odbiór innego medium. Cóż, zobaczymy. Niemniej bohaterowie w tej mandze nie są tylko dodatkiem. Jak już są, to są kluczowym elementem całości. Ich interakcje, rozwój i różnorodność sprawiają, że historia nabiera głębi, a świat przedstawiony jest naprawdę autentyczny. Tutaj warto też wspomnieć coś, na co zwraca uwagę w sumie większość osób. Ja osobiście nie zauważyłem tego na początku, ale kiedy o tym usłyszałem, to faktycznie sporo zmienia. Przede wszystkim nie mamy tutaj bandy licealistów jak w dziewięćdziesięciu procentach shonenów. To w większości dorośli ludzie i myślę, że przez to ten odbiór też jest zupełnie inny. Po trzecie, budowanie świata. Nie mamy tutaj całego systemu mocy opartego na korepetycjach z matematyki i zajęciach dodatkowych z fizyki, jak na przykład w Jujutsu Kaisen. W skrócie, system nie jest przekombinowany. To trochę też dlatego, że sam Power System jest, ale nie opiera się o żadne trudne do ogarnięcia terminy. Bohaterowie w teorii walczą na zasadach typowej bijatyki, bez rzucania pradawnymi kulami czakry mędrca siedmiu pizz, zakrzywiania czasoprzestrzeni i wyczarowywania pradawnych pomidorów. Mamy tutaj masę fikcji, ale bardzo Cóż, powtórzę się, przystępnej. Jak mogliście usłyszeć, powtarza się w tym filmie słowo przystępność i właśnie do tego chciałbym wrócić. Sakamoto Days może być nową serią, która ma potencjał oczarować nowicjuszy w świecie anime i mangi. To tytuł, który pokazuje, że chińskie bajki to nie tylko utarte schematy, ale również różnorodne historie. Zarówno te, które angażują i skłaniają do myślenia, jak i te, które pozwalają się zrelaksować i po prostu dobrze bawić. Nie da się ukryć, że mamy już kilka tytułów idealnych na początek przygody z anime i mangą. Swoją drogą nagrałem kiedyś o tym film, ale chyba niedługo przyda się część druga. Jednak lata lecą i w dwa tysiące dwudziestym piątym roku polecanie na start takiego Death Note'a może nie być dla każdego. Dlaczego? Choć to seria ponadczasowa pod względem fabularnym, dla wielu jej oprawa wizualna może wydawać się no, wręcz archaiczna. Spotkałem się nawet z opiniami, że Desunoto wygląda jak jakaś stara bajka. Oczywiście, mi osobiście trudno jest się z tym zgodzić. Death Note to klasyk, który ogląda się przede wszystkim dla jego fabuły, a nie dla efektów wizualnych. Ale ten przykład doskonale pokazuje, dlaczego warto mieć nowe i świeże tytuły, które mogą być świetnym wprowadzeniem dla nowych fanów. I tutaj całe na biało pojawia się Sakamoto Days. Seria ta nie tylko zachwyca przystępnością, ale też daje ogromną frajdę doświadczonym czytelnikom mangi, naprawdę nawet tym, którzy zjedli na tym zęby. Potrafi ona połączyć humor z akcją w sposób, który przyciąga szeroką publiczność. Jeśli miałbym ją do czegoś porównać, to pierwszy nasuwa mi się na myśl One Punch Man. Obie serie świetnie łączą te dynamiczne sceny akcji z humorkiem. Innym przykładem mogłoby być Way of the House Husband, czy Yakuza w fartuszku, jak to już tłumaczą na polskich streamingach. Ale przygody emerytowanego zabójcy Sakamoto mają swoją unikalną duszę. To coś więcej niż tylko nawiązanie do popularnych tropów. Sakamoto Days ma własną tożsamość, swoje ja, które wyróżniają na tle innych tytułów. Manga ta to idealny balans między akcją, humorem i odrobiną emocji. Jest prosta, przystępna, ale absolutnie nie jest nudna. Dla nowych fanów to świetny punkt startowy, a dla starych wyjadaczy solidna dawka rozrywki. A jeśli z jakiegoś powodu nie lubicie czytać mangi, już niedługo będziemy razem mogli cieszyć się Sakamoto Days w wersji anime. Jeśli zrobione będzie równie dobrze co manga, możemy spodziewać się prawdziwego hitu. I tak właśnie przewiduję. Więc jeśli będziecie szukać czegoś świeżego i wyjątkowego, to polecam wam sprawdzić już w przyszłym miesiącu przygody Sakamoto. O ile nie spieprzą animacji, tak jak na przykład w Uzumaki. Sakamoto Days będzie miało swoją premierę na całym świecie już jedenastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No, będzie ona na Netflixie. Co tydzień będzie wychodził nowy odcinek. Druga część sezonu pierwszego ma zadebiutować już w lipcu tego samego roku. Dajcie znać, czy znacie Sakamoto Days, a jeśli tak, to czy wam się podobało. Czekam na wasze komentarze. Tymczasem żegnam się z wami i do usłyszenia. Łusz.